Czas płynie niezwykle szybko, no i mamy już luty, tak naprawdę do tej wiosny pozostaje niewiele i jestem przekonany, że bardzo szybko ten czas zleci i będziemy mieli wiosnę. Natomiast teraz w lasach możemy zaobserwować większy ruch i nie ma to raczej związku z tym, że jest troszkę cieplej, no bo na pewno jakiś tam ma, ale przede wszystkim wiele osób poszukuje poroży, czyli tego, co piękne jelenie mają na głowach. I chciałbym w tym filmie pokazać, że czasami ci ludzie robią to zbyt szybko, czyli za wcześnie ruszają do tego lasu, niepotrzebnie płosząc, przeganiając zwierzęta. I na to też chciałbym was uczulić. Jeżeli chcecie szukać takiego poroża, to oczywiście macie do tego prawo, ale proszę was, róbmy to w spokoju, w ciszy, powoli spacerując, bo niektórzy niestety nie potrafią uszanować przyrody i dzikich zwierząt i starają się przeganiać te jelenie, mając nadzieję, że podczas ucieczki zgubią to poroże. I to jest naprawdę bardzo złe, bo te zwierzęta są naprawdę przerażone, szczególnie że jeszcze trwają polowania i one naprawdę się boją. Zresztą tutaj będzie to doskonale widać, bo dałem tutaj taki przykład, ale chciałbym też uczulić was na to, że niektórzy robią to zbyt wcześnie, no bo takim typowym miesiącem, kiedy jelenie gubią swoje poroże, jest marzec, a gdzieś już w styczniu, na początku stycznia widywałem osoby, które za tymi jeleniami po prostu chodziły i tutaj widzicie, że one są przerażone czasami, no bo słyszą ludzi, którzy krzyczą, nawołują się, no i one się boją, są cały czas w gotowości do ucieczki, są bardzo spięte i tutaj był tego przykład, że nie zachowują się naturalnie, tylko cały czas się rozglądają, nasłuchują, czy nie zbliża się żadne niebezpieczeństwo. I tutaj jest taki przykład, że mamy luty, a duży jeleń, ogromne, piękne poroże ma jeszcze na głowie i nie ma sensu go przeganiać po lesie, no bo te zwierzęta też chcą mieć troszkę spokoju, mimo że w ciągu dnia troszkę się ociepliło, no to te temperatury w nocy są cały czas na minusie, no jest mróz, zwierzęta nie mają aż tyle pożywienia jak w okresie letnim, no i to wszystko oddziałuje negatywnie na ich życie, a tutaj jak widzicie, no <laughs> mnóstwo jeleni, a w zasadzie wszystkie, no poroże mają jeszcze na głowie. I tutaj chciałem pokazać tak naprawdę od takiego największego samca poprzez te nieco mniejsze, aż do tych najmłodszych, które na swoich głowach mają pierwsze poroże. I to też pokazuje, że w przyrodzie wszystko ma swój czas, że te największe samce gubią poroże najwcześniej, czyli koniec lutego, początek marca, natomiast te średnie nawet w kwietniu, a te najmniejsze, które Pierwsze w życiu poroże na głowie mają aktualnie, potrafią zgubić je dopiero w maju, więc to pokazuje, że w przyrodzie na wszystko jest czas, a taki moment, kiedy jelenie gubią poroże, no to jest takim swego rodzaju zwiastunem wiosny w lesie. SUBSKRYBUJ, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.